2020 rok przejdzie do historii pod wieloma względami, jednak jeśli chodzi o Marvel, to będzie to pierwszy rok od ponad dekady bez żadnej produkcji Marvel Cinematic Universe. Pomimo obietnicy Disneya, że WandaVision pojawi się jeszcze w tym roku, teraz wiemy, że tak się nie stanie. Panie i panowie, witam was serdecznie w Breaking Newsie, ja nazywam się Seth Donner. Disney znienacka zaskoczył nas kolejnym trailerem serialu WandaVision, tym samym ujawniając oficjalną datę premiery. Choć ten trailer nie ma zbyt wiele do pokazania, to jak się okazuje, mamy tutaj kilka ciekawostek. Pracujemy właśnie nad filmem na ten temat, więc zapraszamy do subskrypcji, aby tego materiału nie przegapić. Wszyscy pod koniec tego roku chcieliśmy dostać choć jakąś produkcję MCU. Niestety teraz wiemy, że nie dostaniemy, ponieważ Disney potwierdził dzień 15 stycznia na premierę pierwszego odcinka serialu WandaVision. I choć nie jest to obiecany 2020 rok, to patrząc na obecne wydarzenia na świecie, możemy chyba wybaczyć im te dodatkowe 15 dni. Szczególnie, że dodatkowe nagrania jeszcze trwają. Spodziewano się premiery od 21 do 31 grudnia, więc dodatkowe 2 tygodnie nie powinny być aż takim problemem. Więc zachęcamy was też nie pisać na social mediach Disneya o to, że jednak nie dotrzymali obietnicy, bo już teraz widać, że ludzie się troszeczkę wkurzyli. Dodatkowo poznaliśmy kilka ciekawych szczegółów na temat właśnie pierwszego odcinka tego serialu. Okazuje się, że został on nagrany na zasadach prawdziwego sitcomu, czyli przed prawdziwą publicznością. Czy była ona podstawiona, czy byli to rzeczywiście osoby z zewnątrz, tego nie wiemy. Jednak już teraz można śmiało powiedzieć, że pierwszy odcinek nie będzie typową produkcją Marvela i na to też powinniśmy być gotowi. Jeśli chodzi o efekty specjalne tego serialu, to w tej kwestii też poznaliśmy kilka szczegółów. Podano przykład butelki nalewającej wino z pierwszego trailera i normalnie jest to dość prosty efekt specjalny, jednak aby wszystko wyglądało jak sitcomowe widowisko, nagrano to z pomocą linek, czyli właśnie tak jak kiedyś nagrywano tego typu produkcje. Tak więc na WandaVision przyjdzie nam jeszcze poczekać troszkę ponad 2 miesiące, jednak jest to dobra wiadomość, ponieważ wreszcie wiemy co i kiedy. Teraz pozostaje czekać na jakiekolwiek informacje na temat serialu Falcon and the Winter Soldier i będziemy zadowoleni. Dodatkowo przypominamy, że na naszym kanale znajdziecie szczegółowe omówienie każdego odcinka każdego serialu Marvela na Disney+, zaczynając właśnie od WandaVision. A wy cieszycie się z nadchodzącego serialu WandaVision, czy może akurat ten koncept was nie kręci? Dajcie nam znać w komentarzach. A po więcej ciekawych informacji, newsów i statystyk ze świata superbohaterów zapraszamy na nasz Instagram, linka do którego znajdziecie w opisie. Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture, dziękuję wam bardzo za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.